Witam już w 11 odcinku gry, w którym jesteśmy w zapomnianej świątyni. Znaczy, do której zmierzymy i w której będzie trzeba pokonać tych kolesi. Zobaczymy. I oczywiście kontynuujemy zadanie Rozbity Miecz. No to więc wchodzimy teraz.
Popatrz tylko. To budowle sprzed wojny grzechu.
Mogę cię co nieco o grzechu nauczyć.
O, sporo tutaj mamy.
Lepiej nie.
No, trochę się wrogowie rozpieszli. No dobra.
Zyskałem nową moc.
No to wiadomo.
Nikomu nie wolno wejść do wewnętrznego sanktuarium.
No, Arek prorok.
Powstańcie, bracia! Powstańcie i ruszajcie na bitwę!
To by było tyle? No nie. Zabawa się dopiero chyba rozkręca, tak mi się tak wydaje.
Za mało furii.
<laughs> Kopa w dupę mi dał ktoś. Dobry.
Słabnę.
Dobra, dobra. To jest. Znowu ktoś mnie wykopał. No dobra. Tutaj coś jest. No, jeszcze tutaj może... Aha.
Kamień świata się zmienił. Nasze dzieci rodzą się słabe i żyją krótko. Demoniczna Neresa obiecała przywrócić im moc, ale zamiast tego przemieniła je i wysłała, aby walczyły przeciwko nam. Możemy zginąć, ale nie wcześniej niż odeślemy ją z powrotem do płonącego piekła.
No dobra, Alaryk. Otwieraj drzwi. Alaryk, dawaj.
Siłą dorównujesz naszym największym bohaterom. Jak myślisz, kim cię to czyni?
Możesz wejść do naszego sanktuarium.
No dobra. Zobaczymy te... Fragment miecza, oczywiście, no.
Dzielny bohater tyle się nawojował, a teraz zginie.
Magda!
A kogo to ze sobą sprowadzasz? Córkę Adri? Jest w niej potężna moc. To bez znaczenia. Wkrótce matka podzieli twój los, panienko.
O, są kapturnicy.
Ta część miecza jest moja!
Mroczna złota.
Przelejcie ich krew!
Co miała na myśli, mówiąc, że matka podzieli mój los? To znaczy, że ona żyła przez ten cały czas?
Mówi same kłamstwa, nie wierz jej.
Zbyt łatwo nam poszło. Bawi się z nami.
Dobra, zadanie. Zabierz lśniący fragment miecza.
Musimy szybko wracać do wujka Keina.
No dobra. No chyba zabrałem. Nie? I do Tristram będę musiał z tym pójść. Dobra, nie będziemy pływać w wodospadzie. Czyli wychodzimy z tego burdla. No, całkiem tu przyjemnie było. Nowe Tristram. Lecimy. I mamy z kimś tutaj porozmawiać. Dobra, z tym nieznajomym.
Mamy drugą część miecza. Gdzie znajdę trzecią?
Pamiętam blask mknący w kierunku osady rybackiej.
To na pewno Wortam.
Doskonale, Leo. Niech przewoźnik was tam zabierze.
No dobra, czyli idziemy teraz do przewodnika porozmawiać. Zobaczmy jeszcze, co my mamy tutaj nowego ekwipunku. No, ten będzie na pewno o wiele lepszy. Pasy mamy. Pancerz może być.
Porównaj, zobaczmy, co tutaj mamy. Coś... I tak, może by to... Aha, bo wziąłem tego, a krzyżowca wywaliłem, szelmę. No to możemy dać mu. Kuszę ma, kusza też dobra jest. Spodnie damy. To. Innych broni nie ma.
Przy tobie niemal nie muszę kraść.
No to dobrze, że przy mnie nie musisz kraść. A zaraz, jeszcze mamy... Co ja tutaj mam? 61.
Tak sobie myślę.
Tylko sobie krzywdy nie zrób.
Dobra, idziemy.
Myślę, że może powinniśmy...
A tu zbroję sobie zachowam na innego przyjaciela. Dobra, przewoźnik, co masz do powiedzenia?
Zabierz mnie do Wortam.
Zabiorę cię, ale miej się na baczności. Nad osadą unosi się dym.
No dobra. Czyli jedziemy teraz do Wortam.
Niszczą miasto! Uciekajcie, póki możecie!
Śmierć wszystkim, którzy sprzeciwią się potędze Sabatu!
No dobra, zabawimy się.
Gdzie jesteś, wiedźmo?
Dwóch łuczników? No całkiem nieźle. Nikt mi się nie pamięta pod nogami. I oczyścimy oczywiście całe miasto, no.
Jeden z ludzi znalazł w sieciach tajemniczy artefakt. Wygląda jak rękojeść starożytnego miecza, ale wiem, że kryje się za tym coś więcej. Musiałem wykłócić się z rybakiem, żeby zostawił ją w kaplicy, gdzie będzie bezpieczna.
Czyli powinien...
Miejsce
Błagam! Moja rodzina ukrywa się w kaplicy z resztą mieszkańców. Musimy ich ratować!
Nie uciekaj, zabiją cię!
No, czyli lecimy do kaplicy.
Głupcy! Nie zdołacie ukryć mego miecza!
Niedobrze.
Moje sługi spalą to miasto do gołej ziemi!
To takie słabe te sługi.
Więcej furii.
Chyba coś nadchodzi.
O, to co takiego? O, coś większego.
Uratowałeś nas. Zawdzięczamy ci życie.
Dobra, najpierw muszę uleczyć.
Szukam rękojeści miecza. Spadła z nieba i emanuje magią.
Znaleźliśmy ją kilka dni temu. Żałuję, że ją zabraliśmy. Chodź, pilnuje jej Virgil. Z radością się jej pozbędziemy.
Wracam do Tristram, żeby sprawdzić, co u wujka Dekarda.
Czyli będziemy musieli tam podejść. Zobaczmy, tutaj jeszcze coś ciekawego znaleźć można. Kolejna książka.
Zebrał więc najwierniejszych, najbardziej oddanych i zaprawionych w bojach Zakarumitów.
Czyli to jest wyjście.
Pod jego okiem ćwiczyli się w korzystaniu z mocy światłości, w podobny sposób jak paladyni, którzy wówczas również byli młodym zakonem.
Ale wchodzimy do środka. No palący się kaplic.
Lecz rekruci Akhana, krzyżowcy, uzyskali wiedzę na temat pierwotnych mocy Zakarum, jaka nigdy nie została ujawniona żadnemu paladynowi.
No, w porządku.
Do diabła, nie ma go tutaj.
Twoja bohaterska wyprawa nie przyniosła oczekiwanego efektu. Mam trzy części miecza i twoich przyjaciół.
Mogłem się domyślić. Muszę wracać do domu Hejna.
No dobra, czyli możemy się teraz tylko i wyłącznie teleportować. Jeszcze coś tu znajdę?
Dobra, dom Kaina, gdzie on jest?
Wykopałem dla ciebie kilka nowych przedmiotów. Płacz, Tristram, płacz.
Dom Kaina, ten czyli tutaj.
To twój wybór, Kainie. Albo wykorzystasz znajomość sztuki Horadrimów, aby naprawić miecz, albo twoja ukochana Lea zginie straszną śmiercią.
Cały ten ból i zniszczenie. Na co ci w ogóle ten miecz?
Mnie na nic, ale jest wszystkim dla mojego władcy, Beliala. Co za gniew! Robi wrażenie. Tym razem wygraliście. Ale skoro miecz nie może być mój, zabiorę jego właściciela. Ostatecznie ostrze i tak będzie moje.
Wujku, nie umieraj.
Nic już tego nie powstrzyma, ale muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. Trzeba zespolić miecz.
Czyli mamy mieczyk.
Tak jak podejrzewałem, to miecz z Królestwa Niebios. Nieznajomy jest aniołem. Pamiętaj o dzienniku. Wewnątrz znajdziesz prawdę.
No, niestety. Wujciu nie żyje. A tego anioła będzie trzeba na pewno odszukać. A co z tym mieczem?
Co się tutaj dzieje do studia?
Spadła, nie mogę wejść.
Najpierw umarli,
Okej. Czyli dobra, no to Lea.
Gdybym tylko umiała kontrolować tę moc, mogłabym go uratować.
Nie obwiniaj się. Mahda zapłaci za śmierć Kaina.
Mahda i jej pan Belial. Dziennik mówi o aniele, który spadnie z nieba, kiedy cień wypełznie z otchłani. Nieznajomy jest kluczem do tajemnicy.
Anioł czy człowiek? Musimy zwrócić mu miecz. Wtedy nieznajomy odzyska pamięć.
Kiedy moja moc się uwolniła, przez chwilę mogłam zajrzeć do umysłu Mahdy. Uciekła na wyżyny. Dotrzesz tam przez jaskinię nad Wortan. Ale pamiętaj, Mahda będzie tam na ciebie czekać.
Jestem gotowy.
No dobra, przejdź do... Co by tutaj się pozbywać?
Dobra. Złamane wiosło? Aż tyle? Dobra. No to bierzemy to oczywiście. 61, 64. To później sprzedam. Amulet mamy oczywiście. Amulet lwa. Dobra, amulety to drogie nie są, czyli możemy iść. Piwnicę pod kaplicą. No dobra. Pozwiedzamy to piwniczki. No i w końcu będziemy mogli... O, buty są jeszcze. Zobaczmy, co to jest za buciory. 30, tak czy siak i tak będą lepsze niż te, co mam na sobie. Tu mamy jeszcze, o, skrzynię. I coś znowu wypadło, no. O, pająki.
Starożytni się do mnie uśmiechają.
Nie mogę tego rozwalić. Może się coś tam pokręciło z tym.
Czym mam się szkolić?
Tutaj, o, tutaj też coś są. Dobra, czyli tutaj jest wejście, a jeszcze tutaj coś. O, pająki.
Potrzeba więcej czasu.
Dobra, przejdziemy się w koło, wytłuczemy te pająki.
Nie jestem jeszcze gotów.
Lepiej porozmawiaj z Leo. Ja nie jestem dobry w takich sprawach.
Dobra, to hodowca pająków? Oszalały pustelnik. No dobra, gadamy z nim.
Królowa śpiewa dla mnie. Słyszę, jak z daleka dobiega jej głos.
Dobra, na pewno się nic ciekawego do niego nie dowiemy.
Na pewno chcemy iść przez tę jaskinię? Nie podoba mi się tutaj.
No dobra, na razie jest tutaj spokojnie.
Wciąż czekam.
Nie wiem, czy fajna nazwa.
Potrzebuję furii.
No dobra, wiadomo, że gdzieś tutaj mamy pójść. Pytanie tylko, którędy?
Tylko nie dotykaj jaj.
O, mamy tutaj trochę do zbierania, no. Jeszcze jakiś pas.
Kiedyś byłem jednym z nich, zwyczajny, niewinny, aż usłyszałem wezwanie. I już wiedziałem, że muszę służyć, muszę zabić mężczyznę, który zagraża mej pani i mrocznej potędze. Jestem wybrańcem.
O, tędy chyba weszło, mi się zdaje. Czyli dobra, droga prowadzi tędy.
Ten pająk złapał coś na obiad.
O, mam kolegów. Pająka. Dawaj go. Witamy.
Zobaczmy, co takiego złapał pająk.
O, złociło mnie trochę. Złoto nigdy nie zawiera. No dobra, droga się rozdzieliła. Tylko tyle? No tutaj coś mamy. No, tutaj jeszcze coś jest. O, tego jak się ubije. To portal jeszcze tego sobie otworzyć. U niego zawsze można coś ciekawego znaleźć.
Niech mi ktoś pomoże!
No, w końcu go mamy. Sporo bagaży tutaj. Dobra, pozbieram to wszystko i... No dobra, ślepy zaułek.
Zabijać i okradać, czy okradać, a potem zabijać?
Trochę tutaj sporo labirynt będzie, ale tutaj, o, jeszcze coś mamy.
Zamknięte. Słabeł.
O,
Bul-Kathos uśmiecha się do mnie.
gdzieś musi się tu...
Zamknięte.
Kufra chyba się szybko nie otworzy. Tak dalej. O, jeszcze jeden się pojawił. Czy tutaj coś jeszcze jest? Nie wiem, którędy iść właściwie. Mi się wydaje, że chyba tędy będziemy iść, ale wszystkiego jeszcze nie odkryliśmy. Fajny pajączek. Tak, to taktyczny czarownik. No zabiję już tego dziada.
I będziemy kończyć akurat ten odcinek. Resztę to zobaczymy w następnym odcinku. Więc żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Diablo 3.
Chyba w coś wdepnąłem.
Jeżeli się film podoba, możecie subskrybować mój kanał lub dawać łapki w górę. No to więc cześć.